Dla świata zewnętrznego Kaliningrad jest po prostu częścią Rosji. To najbardziej wysunięta na zachód eksklawa tego kraju, co oznacza, że jest w zasadzie bramą Putina do reszty Europy i przed wojną w Ukrainie był siedzibą znaczącej rosyjskiej obecności wojskowej. Ale w Kaliningradzie wieją wiatry zmian. Region ewoluuje z bycia ważną częścią Rosji, zwłaszcza pod względem dostępu do Morza Bałtyckiego, w potencjalny katalizator wojny, która może ogarnąć państwa bałtyckie i co za tym idzie resztę Europy. Kaliningrad stoi na progu stania się Ukrainą dwa kropka zero. A jak w przypadku każdej kontynuacji, istnieje możliwość, że walka o Kaliningrad i w Kaliningradzie może być większa, straszniejsza i bardziej wszechogarniająca niż dotychczasowa bitwa w Ukrainie. W najgorszym scenariuszu Kaliningrad może stać się nieświadomym zapalnikiem trzeciej wojny światowej. Jak to pytanie, na które postaramy się odpowiedzieć w tym wideo. Prowadzimy ten kanał przy bardzo ograniczonych zasobach. Pomóż nam osiągnąć tysiąc subskrybentów, aby odblokować monetyzację i poprawić jakość oraz regularność materiałów. Jeśli chcesz szybkich i jasnych aktualizacji, zasubskrybuj. Zanim jednak zagłębimy się w to, co sprawia, że Kaliningrad jest tak ważnym skrawkiem terytorium, warto dowiedzieć się nieco więcej o tym, czym jest i co kluczowe, co oznacza dla Rosji. Historia Kaliningradu sięga roku tysiąc dwieście pięćdziesiątego piątego i wzrostu potęgi zakonu krzyżackiego. W swojej dążności do schrystianizowania jak największej części Europy, zakon ten zajął terytorium, które miało stać się Kaliningradem w ramach krucjat bałtyckich. Nadając mu nazwę Królewiec Terytorium, to wkrótce stało się domem dla tysięcy niemieckich osadników, którzy przez kolejne stulecia osiedlali się w Królewcu i ustanawiali go jako odrębne państwo. Mimo to państwo to miało silny wpływ germański, co oznaczało, że nigdy nie było naprawdę niezależne. A ten brak niezależności pogłębił wybuch pierwszej wojny światowej w roku tysiąc dziewięćset czternastym. W tym okresie Królewiec został w zasadzie wchłonięty przez Prusy Wschodnie, a Niemcy utrzymywały bezpośrednią kontrolę nad regionem przez obie wojny światowe. W tym miejscu do gry wchodzi Związek Radziecki. Po tym jak Związek Radziecki odegrał swoją rolę w pokonaniu państw Osi i zakończeniu drugiej wojny światowej, wziął udział w stworzeniu porozumienia poczdamskiego. Porozumienie to wyznaczyło nowe granice terytorialne w Europie, a Królewiec oficjalnie przeszedł w ręce radzieckie. W roku tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym doszło do aneksji i podziału regionu między Polskę, Litwę i Rosję, przy czym ta pierwsza również znajdowała się wówczas pod pełną lub częściową kontrolą radziecką, a nazwę zmieniono na Kaliningrad na cześć byłego głowy państwa radzieckiego Michaiła Kalinina. Przez następne czterdzieści pięć lat Kaliningrad w zasadzie funkcjonował jako eksklawa Związku Radzieckiego.
Region przekształcono w, w obwód, jednostkę administracyjną Związku Radzieckiego, a później Rosji, i Moskwa zakazała cudzoziemcom wstępu na to terytorium. Upadek Związku Radzieckiego przyniósł Kaliningradowi nowe możliwości, choć wszelkie nadzieje na to, że stanie się niezależnym terytorium, szybko rozwiano, gdy Moskwa utrzymała kontrolę nad eksklawą. Zachował status obwodu, a kontrola nad regionem okazała się dla Rosji kluczowa. Kaliningrad mógł nie tylko służyć jako najbardziej wysunięte na zachód terytorium Rosji w Europie, potencjalnie pełniąc funkcję dyplomatyczną, lecz także dawał Moskwie dostęp do portów niezamarzających zimą. Jednak oddzielenie Kaliningradu od Rosji zaczęło stawać się problematyczne. Kaliningrad leży około sześciuset siedemdziesięciu sześciu mil od Moskwy i jest oddzielony od Rosji zarówno przez Litwę, jak i Polskę, które otaczają to terytorium. Wszystko, co Rosja robi w Kaliningradzie, musi najpierw przejść przez jeden z tych dwóch krajów, zwykle Litwę. Ma dostęp do wody dzięki swoim portom w Petersburgu. Ale ponieważ porty te regularnie zamarzają zimą, dostęp ten jest w pewnym stopniu ograniczony, co często sprawia, że Rosja jest uzależniona od współpracy innych państw, aby dostać się do Kaliningradu. I właśnie tu pojawia się problem dla Moskwy, a także wskazówka dotycząca jednego z powodów, dla których Kaliningrad jest na progu stania się Ukrainą dwa kropka zero. Od upadku Związku Radzieckiego Kaliningrad funkcjonuje jako specjalna strefa ekonomiczna, w której nie ma ceł importowych i obowiązują niezwykle niskie podatki. Pozwoliło mu to budować więzi gospodarcze z innymi krajami europejskimi, w tym z państwami bałtyckimi. Nadal jest silnie uzależniony od Moskwy. Przed wybuchem wojny w Ukrainie sto pociągów miesięcznie przejeżdżało przez Litwę, aby zaopatrywać Kaliningrad, ale działa też w pewnym stopniu niezależnie od samej Rosji. Ta quasi niezależność prowadzi nas do pierwszego powodu, dla którego Kaliningrad szykuje się, by stać się Ukrainą dwa kropka zero. Wielu na tym terytorium chce, aby stało się ono własnym państwem. Stało się to jasne podczas narodowego internetowego referendum w sprawie samostanowienia Republik Narodowych. Referendum odbyło się między szesnastego a dwudziestym ósmym lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku i było internetową ankietą zorganizowaną przez kilka grup aktywistów działających zarówno na terenie Rosji, jak i poza nim. Jego wyniki były nieoficjalne. Rosja nigdy nie zaakceptowałaby takiej ankiety, bo sama koncepcja tego, że któryś z jej obwodów chciałby uzyskać niepodległość, jest w oczach prezydenta Władimira Putina potencjalnym znakiem dezintegracji Rosji. Mimo to doszło do niej pomimo prób jej zablokowania, a wyniki pokazały wyraźne dążenie do niepodległości w Kaliningradzie. Oszałamiające siedemdziesiąt dwa przecinek jeden procent głosujących opowiedziało się za wolnością w porównaniu z zaledwie dwudziestoma siedmioma przecinek dziewięć procent chcącymi pozostać częścią Rosji. Ponownie była to nieoficjalna ankieta, co oznacza, że nie uruchamia ona niczego, co mogłoby doprowadzić do rzeczywistego uzyskania nie przez Kaliningrad niepodległości. Ale daje jasną odpowiedź na to, co niektórzy analitycy nazywają kwestią kaliningradzką. Pytanie jest proste, co stanie się z Kaliningradem teraz, gdy jest on zasadniczo odizolowany od Rosji, ponieważ otaczające go państwa bałtyckie nie tylko stały się niepodległe, ale też stały się członkami Unii Europejskiej, czyli Unii Europejskiej. Wynik ankiety to tylko najnowsza demonstracja siły rosnącego w Kaliningradzie ruchu na rzecz zerwania więzi z Rosją. I jest przykładem odczucia wielu osób na tym terytorium, że jest ono w istocie wyspą, która jest nie tylko odcięta od Rosji, ale też utrudniona w wysiłkach budowania silniejszych relacji w Europie z powodu powiązań z Moskwą. To opinia Aleksieja Szabunina, dziennikarza z kaliningradzkiego serwisu informacyjnego o nazwie Russian West, który wskazuje, że ci w regionie, którzy kochają Rosję, zawsze czuli się odizolowani. Ale teraz wraz z wybuchem wojny w Ukrainie panuje ogólne poczucie bycia zamkniętym. To poczucie jest potęgowane przez fakt, że Rosja chętnie wzywała obywateli Kaliningradu do walki w Ukrainie. Według wojskowej gazety Stars and Stripes do grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku powołano pięć tysięcy z jednego miliona ludzi mieszkających w Kaliningradzie, z czego czterysta pięćdziesiąt straciło życie. Na zewnątrz eksklawa wspierała też rosyjski wysiłek wojenny, dostarczając ubrania siatki maskujące i kwadkoptery, a także przeznaczając dużą część swojego budżetu na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok na finansowanie wysiłku wojennego. Ale prywatnie, mówi Szabunin, większość mieszkańców regionu chce, by to wszystko się skończyło. Ludzie próbują unikać tematu specjalnej operacji wojskowej. Próbują żyć jak wcześniej. Wskazuje też na brak zaufania do władz regionu, zauważając, że wielu nie wierzy swoim przywódcom, gdy ci mówią, że obronią Kaliningrad przed zajęciem, jeśli Rosja wypowie wojnę bałtyckim państwom, Litwie, Łotwie i Estonii. Zamiast tego sądzą, że eksklawa zostanie zamieniona w gruz, niebroniona chyba że zdoła uwolnić się od Rosji i sprzymierzyć z otaczającymi ją krajami. W tym miejscu zaczynamy widzieć wyraźną paralelę między Kaliningradem a Ukrainą. Podobnie jak Kaliningrad, Ukraina była kiedyś pod kontrolą radziecką. Była częścią Związku Radzieckiego przez około siedemdziesiąt lat, aż do jego upadku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku. Po tym Ukraina uzyskała niepodległość. Kaliningrad? Nie. A jeśli niepodległość Ukrainy i rosyjskie pragnienie odzyskania tego terytorium były zapalnikiem kryzysu, który widzimy dziś, to pragnienie niepodległości Kaliningradu może spełnić tę samą rolę. Gdyby eksklawa uwolniła się od Rosji, być może byłoby tylko kwestią czasu, zanim Putin lub ktokolwiek po nim spróbowałby ją odzyskać.
Oczywiście nie tylko Kaliningrad powoduje tu problemy. Litwa również odegra rolę w tym, że Kaliningrad stanie się Ukrainą dwa kropka zero. Wcześniej omawialiśmy, jak Kaliningrad jest w zasadzie odcięty od Rosji, a Litwa przez dekady służyła Moskwie jako główny punkt dostępu. To nie było problemem przed kryzysem ukraińskim. Rosja na ogół była w stanie bez przeszkód zapewnić przejazd zarówno obywateli, jak i ładunków przez Litwę do Kaliningradu. Wojna to wszystko zmieniła. W odpowiedzi na działania Rosji Litwa wielokrotnie zakazywała rosyjskich podróży przez swoje terytorium. Jej parlament przegłosował w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku ustawę o wprowadzeniu środków ograniczających w związku z agresją wojskową przeciwko Ukrainie, ustanawiając roczny zakaz wydawania wiz wjazdowych dla większości obywateli Rosji. Ustawa została przedłużona w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku na co najmniej kolejny rok, co oznacza, że Rosja nie będzie mieć lądowego dostępu do Kaliningradu, przynajmniej do drugiego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Litwa chętnie uczestniczyła też w sankcjach nałożonych na Rosję od wybuchu wojny. Jest wyraźnym zwolennikiem Ukrainy. Od lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku przekazała krajowi około pięćset milionów dolarów pomocy finansowej i ma własną historię z Rosją. Podobnie jak wcześniej Ukraina i obecnie Kaliningrad. Litwa również znalazła się pod radzieckim jarzmem po drugiej wojnie światowej, odzyskując niepodległość dopiero po upadku Związku Radzieckiego. W istocie ona wraz z innymi państwami bałtyckimi ugruntowała swoją pozycję jako wyraźny wróg Rosji i agresywnych taktyk Putina w Ukrainie. Ograniczyła również dostęp do Kaliningradu, uniemożliwiając Rosjanom podróżowanie do obwodu drogą lądową. Zamiast tego muszą polegać na trasie morskiej z Petersburga, na którą wpływają wspomniane wcześniej niskie temperatury. W kontekście tego, że Kaliningrad staje się Ukrainą dwa kropka zero, działania Litwy rodzą dwa problemy. Po pierwsze, służą dalszej izolacji Kaliningradu od Rosji, co może mieć ciekawy wpływ na ludność obwodu. W końcu już teraz istnieje wyraźny i rosnący ruch proniepodległościowy. Ponieważ Kaliningrad jest bezpośrednio wspierany przez Rosję, ruch ten może stać się jeszcze większy, gdy warunki w obwodzie będą się pogarszać. Jego mieszkańcy mogą coraz częściej uważać, że perspektywa stania się w istocie czwartym państwem bałtyckim lepiej by im służyła. Przynajmniej wtedy mogliby poszerzać relacje w Europie, być może do tego stopnia, że podążyliby śladem Litwy, Łotwy i Estonii, stając się członkiem Unii Europejskiej i Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Dla Kaliningradu istnieje tu duża korzyść, zwłaszcza gdy litewskie sankcje i ograniczenia podróży dla Rosji zaczną powodować w regionie więcej problemów. Po drugie, Litwa tym ruchem rozgniewała Rosję, zwiększając możliwość, że Rosja wypowie jej i innym państwom bałtyckim wojnę w odpowiedzi. Doprowadziłoby to do sytuacji Ukrainy dwa kropka zero w pewnym sensie pośredniej.
Rosja nie wypowiadałaby wojny Kaliningradowi, już posiada ten region, ale wypowiedziałaby wojnę krajowi, który uniemożliwia jej dostęp do tego terytorium, potencjalnie wciągając inne państwa bałtyckie do walki i ze względu na członkostwo Litwy w organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego, tworząc szerszy globalny konflikt. Wszystko przez Kaliningrad. Warto też rozwinąć tę koncepcję Kaliningradu jako czwartego państwa bałtyckiego. To w istocie stałoby się faktem, gdyby uzyskał niepodległość od Rosji. A niektóre kraje już traktują region jak niezależne terytorium, przynajmniej z nazwy. Kraje takie jak Polska. W maju dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku Polska zdecydowała, że w żadnej swojej oficjalnej dokumentacji nie będzie już nazywać Kaliningradu tą nazwą. Zamiast tego będzie nazywać region Królewcem, nazwą, którą miał, gdy był rządzony przez Królestwo Polskie w piętnastym i szesnastym wieku. Ta decyzja dodaje kolejną zmarszczkę do tej opowieści. Niektórzy mogliby twierdzić, że wygląda to na bezpośredni akt agresji ze strony Polski. A zmiana nazwy sugeruje, że może ona mieć zamiar uznania Kaliningradu za własny. Tak nie jest przynajmniej według ministra rozwoju Waldemara Budy, który mówi, że decyzję podjęto, aby zapobiec rusyfikacji w Polsce. Nie chcemy rusyfikacji w Polsce i dlatego zdecydowaliśmy się zmienić nazwę w naszym języku ojczystym Kaliningradu i obwodu kaliningradzkiego, powiedział, wyjaśniając decyzję Polski. Tak czy inaczej, Rosja jest wściekła. Kreml opisał decyzję jako wrogi akt prawdopodobnie dlatego, że wyraźnie stanowi ona pośrednie zakwestionowanie rosyjskiej kontroli nad Kaliningradem. Ponownie widzimy, jak dolewa się oliwy do ognia ruchu niepodległościowego w obwodzie. W końcu, jeśli jedno państwo jest gotowe uznać Kaliningrad za odrębny byt choćby tylko z nazwy, istnieje szansa, że inne pójdą w jego ślady. To ostatnia rzecz, której Putin chce. Mamy więc kilka powodów, dla których Kaliningrad może stać się Ukrainą dwa kropka zero w nadchodzących latach. Rosnący ruch niepodległościowy w obwodzie stanowi wyraźne zagrożenie dla Moskwy, które Putin będzie chciał stłumić. Litwa i jej decyzja o ograniczeniu rosyjskich podróży przez swoje terytorium izolują Moskwę jeszcze bardziej od Kaliningradu, być może karmiąc ruch niepodległościowy regionu, a jednocześnie rozgniewając Putina. Do tego dochodzi decyzja nazewnicza Polski. Wrogi akt, który tylko wzmacnia ideę Kaliningradu jako niezależnego regionu. Teraz przerzućmy uwagę na kolejny problem, flotę bałtycką. Wspomnieliśmy już o jednym z powodów, dla których Kaliningrad jest dla Rosji tak ważnym terytorium. Portowe miasto Bałtyjsk w obwodzie to jedyny port Rosji na Morzu Bałtyckim, który nie zamarza wraz z nadejściem zimy.
To tam Rosja stacjonuje swoją flotę bałtycką. W dwa tysiące ósmym roku, najbardziej aktualnym roku, dla którego mamy dane flota, ta liczyła pięćdziesiąt pięć okrętów bojowych różnego typu. Wśród nich było kilka niszczycieli, korwet i fregat, a także okręty desantowe i para okrętów podwodnych. Flota stanowi mniej więcej jedną dziesiątą całej rosyjskiej siły morskiej i potrzebuje stałego wsparcia w postaci zasobów i personelu, aby być skuteczna. Tu ponownie pojawia się decyzja Litwy o zakazie przejazdu Rosjan przez jej terytorium. Decyzja ta nie tylko utrudnia Rosji dostarczanie zaopatrzenia ludności, ale ma też wpływ na flotę bałtycką stacjonującą w obwodzie. Znów odwołujemy się do Petersburga i faktu, że jego porty zamarzają zimą. Gdy to się dzieje, flota bałtycka jest w zasadzie odcięta od Moskwy, utknąwszy w jedynym niezamarzającym porcie, jaki Rosja ma na Morzu Bałtyckim. Co gorsza dla Rosji, odcięcie od Kaliningradu zmniejsza jej zdolność do utrzymania kontroli nad Morzem Bałtyckim. Jest to szczególnie istotne teraz, gdy Finlandia, kolejny dawny rywal Rosji, została członkiem Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Po przyznaniu tego członkostwa Organizacja Traktatu Północnoatlantyckiego rozszerzyła własną granicę wzdłuż Morza Bałtyckiego, co skłoniło niektórych do nazywania tego niewielkiego akwenu jeziorem Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Jeziorem, którego Organizacja Traktatu Północnoatlantyckiego mogłaby użyć do jeszcze większej izolacji Kaliningradu od Rosji. Co to ma wspólnego z Ukrainą? Rosja znalazła się w podobnej sytuacji z Ukrainą kilka lat przed inwazją. Tak jak Kaliningrad jest gospodarzem floty bałtyckiej, tak Sewastopol był siedzibą floty czarnomorskiej dalej na południe. Sewastopol leży na Krymie, co stworzyło problem dla Rosji po upadku Związku Radzieckiego. Krym przypadł Ukrainie, a Kijów mógł wówczas potencjalnie rościć sobie prawa do dawnej floty czarnomorskiej Związku Radzieckiego. Rosja nie zamierzała oddać dużej części swojej marynarki krajowi, który był teraz od niej niepodległy, co doprowadziło do kompromisu w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym roku traktatu o podziale floty czarnomorskiej. Na mocy tego traktatu dziewięć z każdych jedenastu okrętów floty czarnomorskiej wróciło do Rosji, a pozostałe dwa zostały na Ukrainie. Choć może się wydawać, że był to zły układ dla Ukrainy, bo był kraj ten w czasie podpisywania traktatu miał poważne problemy finansowe. Dlatego w zamian za ten jednostronny układ Rosja obiecała zapłacić Ukrainie pięćset dwadzieścia sześć milionów dolarów. Jednak Rosja chciała czegoś jeszcze bardziej niż okrętów. Bazy w Sewastopolu, w której cumowała flota czarnomorska. Rosja nie mogła kupić tej bazy na własność. Była częścią Ukrainy, ale mogła wynająć bazę od Ukrainy, zyskując dostęp do kolejnego kluczowego, niezamarzającego portu, a jednocześnie zapewniając, że flota czarnomorska faktycznie ma dostęp do morza, od którego wzięła nazwę. Rosja podpisała z Ukrainą kolejną umowę, tym razem obiecując płacić dziewięćdziesiąt siedem milionów dolarów rocznie za wynajem bazy, a jednocześnie obiecując poszanowanie suwerenności i niepodległości nowego państwa ukraińskiego. Wszyscy wiemy, jak to się skończyło.
Dlaczego więc doszło do tego, że Rosja zaatakowała Ukrainę? Najprostsza odpowiedź brzmi: Rosja miała problem, jej dzierżawa bazy w Sewastopolu nie była wieczysta. Pod koniec dwa tysiące ósmego roku Putin musiał mierzyć się z Wiktorem Juszczenką i Julią Tymoszenko, odpowiednio prezydentem i premierem Ukrainy i, co kluczowe, obojgiem prozachodnich polityków. Ogłosili, że gdy nadejdzie dwa tysiące siedemnasty rok, Rosja będzie musiała opuścić Sewastopol, oddając bazę Ukrainie. Ale w tej historii pojawił się kolejny zwrot. W dwa tysiące dziesiątym roku Juszczenko został odsunięty od władzy przez Wiktora Janukowycza, co oznaczało, że prezydentura Ukrainy znów stała się antyzachodnia. Janukowycz, nie tracąc czasu, przedłużył rosyjską dzierżawę Sewastopola do dwa tysiące czterdziestego drugiego roku, ponownie zabezpieczając Rosji dostęp do Morza Czarnego. Znów wszystko było dobrze dla Rosji. Aż rewolucja na Majdanie w dwa tysiące czternastym roku sprawiła, że Janukowycz uciekł z Ukrainy, narażając dzierżawę ponownie na niebezpieczeństwo. Tym razem Putin nie zamierzał bezczynnie przyglądać się potencjalnej utracie cennej bazy. Zamiast tego, wykorzystując chaos wywołany rewolucją, postanowił zaanektować Krym, przejmując przy tym Sewastopol jako terytorium rosyjskie i pozbyć się całej kwestii dzierżawy. To tutaj paralela z Kaliningradem staje się wyraźniejsza. Kiedy Rosja zaanektowała Krym, Ukraina odpowiedziała, blokując rosyjski dostęp lądowy do Półwyspu Krymskiego, uniemożliwiając Rosji transport czegokolwiek do swojej floty czarnomorskiej drogą lądową. To niemal lustrzane odbicie tego, co Litwa zrobiła Rosji w odniesieniu do floty bałtyckiej. Początkowo Rosja omijała to ograniczenie, przerzucając wojska i sprzęt do Sewastopola przez Cieśninę Kerczeńską. Ale to podejście miało ograniczenia, więc Rosja wybrała drugą opcję, budowę mostu krymskiego. Otwarte w dwa tysiące osiemnastym roku przejście pozwala samochodom ciężarówkom oraz od dwa tysiące dwudziestego roku pasażerom kolei towarowej docierać do Sewastopola bez konieczności przejmowania się lądowymi ograniczeniami Ukrainy. Co ciekawe, widzimy znaczenie tego mostu w rosyjskich działaniach w Ukrainie od początku wojny. Rosja silnie naciskała na południe, w kierunku Mariupola, ponieważ potrzebuje tego lądu, by domknąć most krymski. Znaczenie tego mostu jest też powodem, dla którego Ukraina wielokrotnie go atakowała. Przeprowadziła już dwa ataki na most, a raport opublikowany w kwietniu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku w The Guardian sugerował, że trzeci atak jest nieunikniony. Zniszczenie mostu zmusiłoby Rosję do transportowania zaopatrzenia wojennego przez południową Ukrainę, potencjalnie utrudniając działania sił Moskwy na lądzie, spowalniając dostęp do dostaw.
Wróćmy jednak do sytuacji w Kaliningradzie. W tej chwili Rosja stoi przed podobnym problemem do tego, z którym mierzyła się, gdy zajęła Krym. Jest właścicielem ziemi, ale nie ma do niej dostępu. A w przypadku Kaliningradu nie może obejść tego braku dostępu, budując nowy most. Musi przejść przez Litwę, kraj, który nałożył na Rosję ciężkie sankcje z powodu wojny w Ukrainie. Być może Putin uzna, że jedynym sposobem na odzyskanie pełnego dostępu do Kaliningradu byłoby zajęcie Litwy, eliminując przy tym problem sankcji. I nie miejmy wątpliwości, Rosja chce utrzymać kontrolę nad Kaliningradem. To nie tylko siedziba floty bałtyckiej, ale też miejsce stacjonowania kilku rosyjskich rakiet Iskander. Te rakiety są zdolne do przenoszenia ładunków jądrowych. Biorąc pod uwagę położenie Kaliningradu, pamiętajmy, że to najbardziej wysunięte na zachód terytorium Rosji, sięgające w głąb Europy. Putin będzie chciał utrzymać dostęp po prostu. Po to, po to, by móc używać Kaliningradu do formułowania gróźb nuklearnych, jeśli zajdzie taka potrzeba. Mimo to istnieje jeden czynnik łagodzący, który może powstrzymać Putina przed jakimikolwiek atakami na Litwę, które przywróciłyby dostęp do Kaliningradu na wzór aneksji Krymu. Litwa jest członkiem Organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. To członkostwo oznacza, że Litwa korzysta z artykułu piątego Traktatu Północnoatlantyckiego, który mówi, że każdy atak na terytorium państwa organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego jest uznawany za atak na wszystkie państwa członkowskie. To zasada trzech muszkieterów, jeden za wszystkich, wszyscy za jednego, przeniesiona na skalę globalną. Gdyby Putin zaatakował Litwę, nie musiałby walczyć tylko z Litwą. Wciągnąłby do wojny Wielką Brytanię, Francję, Niemcy, Łotwę i Estonię, bałtyckich sąsiadów Litwy, a przede wszystkim Stany Zjednoczone. Żaden z tych krajów nie interweniował bezpośrednio w wojnie w Ukrainie, ponieważ Ukraina nie jest członkiem organizacji Traktatu Północnoatlantyckiego. Ograniczyły się do wysyłania pieniędzy i zaopatrzenia. Ale gdyby Rosja zaatakowała Litwę, byłyby zobowiązane odpowiedzieć militarnie, co mogłoby rozpalić trzecią wojnę światową. Sytuacja Kaliningradu balansuje więc na krawędzi noża. Nadal jest to terytorium rosyjskie i jest mało prawdopodobne, by ten fakt się zmienił, mimo że ruch niepodległościowy w eksklawie z miesiąca na miesiąc rośnie w siłę. Dostarcza też niepokojących paraleli do Ukrainy. Szczególnie w tym sensie, że Kaliningrad odzwierciedla problemy, jakie Rosja miała z bazą w Sewastopolu w kwestii dostępu lądowego. Moskwa musi nawet mierzyć się z tym, że niektóre kraje, z Polską na czele, zaczynają traktować Kaliningrad trochę jak niezależne państwo. Ale są też kluczowe czynniki, które mogą powstrzymać Putina. Organizacja Traktatu Północnoatlantyckiego jest oczywistym z nich. Rosja prawdopodobnie nie ma apetytu na globalną wojnę, która wciągnęłaby jej najsilniejszego wroga, co czyni mało prawdopodobnym, by próbował zająć Litwę w celu przywrócenia lądowego dostępu do Kaliningradu.
Potem pozostaje niepewność co do wojny w Ukrainie i tego, jak może wyglądać jej następstwo. Jeśli Rosja wygra, czy byłaby w stanie odbudować relacje z państwami bałtyckimi do tego stopnia, by swobodny przejazd do Kaliningradu znów znalazł się w zasięgu, tylko czas pokaże. Na razie oddajemy głos wam. Jak ważną rolę waszym zdaniem Kaliningrad odegra w globalnej geopolityce w nadchodzących latach? Czy sądzicie, że Putin zaryzykowałby rozpoczęcie kolejnej wojny światowej, zamieniając Kaliningrad w Ukrainę dwa kropka zero tylko po to, by przywrócić lądowy dostęp do swojej floty bałtyckiej? Dajcie nam znać, co myślicie w komentarzach i dziękujemy za obejrzenie tego wideo. Prowadzimy ten kanał przy bardzo ograniczonych zasobach. Pomóż nam osiągnąć tysiąc subskrybentów, aby odblokować monetyzację i poprawić jakość oraz regularność materiałów. Jeśli chcesz szybkich i jasnych aktualizacji, zasubskrybuj.